Kasia i Jarek Mariańczykowie z Lublina, osiemnaście lat po ślubie.
Z Lublina. Tak jest.
Właśnie zakończyliśmy rekolekcje dialogi, dialogi małżeńskie.
Małżeńskie.
Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby kolejny raz na nowo zaprosić Jezusa do naszego małżeństwa. I kolejny raz Pan Jezus dał się zaprosić i wyjeżdżamy stąd wzmocnieni, silniejsi, mocniejsi, o wzbogaceni o nowe relacje. Poznaliśmy wspaniałe małżeństwa. Jesteśmy umocnieni we wspólnocie, bo rekolekcje to przede wszystkim wspólnota.
A.
Poznanie nowych ludzi, którzy tydzień temu byli dla nas totalnie obcymi ludźmi, a teraz mamy mnóstwo znajomych w różnych częściach, częściach Polski. Chcemy Was serdecznie zachęcić do tego, żeby dać swojemu małżeństwu szansę na pobycie razem
Tak, we dwoje, ale także w rodzinie.
w rodzinie, pokazać dzieciom fajne, dobre środowiska, dobre środowiska fajnych rodzin.
Dobrych ludzi. Tych, którzy dbają o relacje pomiędzy sobą jako małżeństwo, ale także relacje z dziećmi, relacje z Panem Bogiem. Do tego również serdecznie zapraszamy. Dzisiaj, po tygodniu, wyjeżdżając, to i niebo płacze.
E, tak mnie zakasowałeś, że teraz nie zapomniałam, co miałam e, powiedzieć. E, takie wakacje to są prawdziwe wakacje. To są wakacje, z których nie marnuje się ani minuty. Esencja, to co najlepsze. Odpoczynek, czas dla rodziny, ale też mnóstwo pięknych okazji do spotkania e, się z, z Jezusem.
Tak jest.
Razem, indywidualnie, ale też, też yy, z rodziną. Czego chcieć więcej? Czego chcieć więcej? Wracamy wzmocnieni w, do zwykłej codzienności, która wiemy, że przyniesie różne trudy, problemy, ale my mamy bazę. I tą bazę.
Mamy siebie i mamy Pana Jezusa.
I tego się trzymamy.